Kochani, dzisiaj chcę Wam pokazać, jak same trzymać pęsety w dłoniach, żeby oni nie wyślizgali, żeby nie było kciuków, kiedy trzymacie pęsety, żeby to było wygodnie dla Was i prawidłowo oczywiście. Zaczniemy i z prawej ręki. Tutaj naprawdę nie ma nic trudnego. Odliczasz środek pęseta, po długości stawisz duży kciuk. Z innej strony, niżej środka, po środku tak samo, można troszeczkę wyżej nawet, od środka, od dużego kciuka i niżej od dużego kciuka stawimy nasze dwa palce i tymi palcami dalej pracujemy. Jeżeli nam trzeba zdjąć rzęsy, podchodzimy do taśmy równolegle, tak jak ja Wam już tłumaczyła, żeby ta nóżka pęsety była równolegle do taśmy, musimy trochę skręcić ten nasz pęset. I tutaj nam pomaga ten palec, żeby skręcić. Tak samo, kiedy podchodzicie do powieka, nie trzymamy bardzo blisko do końcówki, bo tak się nie da nam zrobić tych manipulacji, które potrzebujemy przy oczach. Dlatego to musi być środek, delikatnie nawet wyżej środka. O tak, widzicie, zaraz weźmę tak jak mnie wygodniej, Wam pokażę. O, proszę bardzo. Środek, środek, niżej środka. Ok. Chwytamy nasze rzęsy. Pęset idę po tym palcu, po kostce o tej części palca, tak? O tej. Jeżeli chodzi o lewej pęsetkę, która służy nam dla rozdzielenia rzęs, tutaj już będzie trudniej, bo naprawdę będziecie chcieli zrobić tak. Pierwszy rok ja też pracowałam tak. Ja nawet pracowałam tak. Było mnie również wygodnie. Zaraz już nie wyobrażam, jak w ogóle ja <laughs> to wymyśliłam. I dlaczego mnie wtedy moja stylistka mnie nie wytłumaczyła, że trzeba jakoś to po innemu trzymać, że jest prawidłowo po innemu. Dlatego <clears throat> znowu środek, niżej, środek, tak?
I tutaj już kiedy pracujecie, ten palec bardziej musi być zginięty. Zaraz poszukam może dłuższy. Dobra, na tym pokażę. Kiedy manipulujemy przy twarzy, zaraz Wam pokażę na naszej taśmie z rzęsami po prostu. Nasza pęsetka idzie po długości naszego palca wskazującego, tak? Nigdy nie skręcamy rękę tak, żeby wydzielić rzęsy, bo wtedy ta pęseta pójdzie dziewczynie w oczy. Nigdy nie skręcamy tak, nie pracujemy tak, bo kiedy będziesz wydzielała w taki sposób, ty tą nóżką pęsety będziesz sobie zakrywać całą przestrzeń, gdzie musisz pracować. Wtedy też nic nie będzie widać. Dlatego mamy oprzeć się tym palcem, żeberkiem naszej dłoni i ta część palca u nas zawsze opiera się na twarzy klientki. Nie bójcie się dotknąć do klienta, nie bójcie się dotknąć do twarzy. Oparcie musi być, bo bez tego oparcia, kiedy ręka jest w powietrzu, ona będzie się trząść i oczywiście no nic nam się z tego nie uda. Dlatego opieramy, zaraz Wam pokażę, opieramy, ja zaraz i wydzielamy, tak? Ja oparłam się tym małym palcem, przepraszam, nie wiem, jak on się nazywa, oparłam się żebrem swojej dłoni i wtedy wydzielam sobie rzęsy, tak? Palec, jak widzicie, ja sobie podginam trochę wyżej, żeby było to wygodniej, ale ja nie skręcam pęsety tak, żeby on był pod 90 stopni do naszego płatka. Muszę iść trochę na skos, żeby przy samej nasadzie potrafiłaś wydzielić to rzęso. I dzisiaj poćwiczymy z Wami trochę, co robimy. Widzicie naszą taśmę? Co wy zaraz widzicie? Dziesiątki. Od z dziesiątkami bierzemy pęset w dłoni. Widzicie chwyt? Palec ten troszkę zginamy, żeby był wyżej, nawet nie po środku. Będzie się chciało naprawdę sformować sobie kciuk, ale staramy się robić tak, jak ja Wam to pokazuję. I wydzielamy sobie po jednej rzęsy, po całej swojej taśmie, żeby była jedna rzęsa. Pomagamy sobie palcem, tak jak ja Wam to pokazywała. Pomagamy sobie pęsetką i pracujemy, ćwiczymy ten nawyk.
Trzymania samej pęsety. Pierwsze może 2-3 dni będzie to niewygodnie. Już po, dziewczyny, po trzeciej klientki już przyzwyczaicie się, no i będzie to dla Was prawidłowe, bo naprawdę ja wcześniej trzymałam pęsetkę, ja już nie pamiętam. Ja pamiętam, że to było nawet jakoś tak. Ja sobie dociskałam o tak palcami. Wymyślałam wszystko, co chciałam, ale zaraz już nawet, czy to tak było? Kciukiem. Powiem tak, że też jest bardzo wygodnie tak trzymać, ale to jest źle. Trzymamy środek, trochę niżej i zginamy. I o takim tak pracujemy. Ok, ćwiczymy, nagrywamy dla mnie filmik z wydzieleniem, jak pracujecie, pomagacie sobie jedną ręką, jak pomagacie sobie palcem. Ja pomagam sobie nie tym palcem, nie dużym, a tylko tym małym kciukiem, małym palcem. Wydzielam rzęsy i pęsetką rozdzielam, tak? To, co potrzebuję. Lub pęsetką oddzielam rzęsy i drugą pęsetką sobie pomagam. Ok, ćwiczymy.